Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z kolegą wykopki wieczorne.
Siemano.
Yy, mamy tutaj pole yy, w Roguź, koło Rogóźna, gdzie była bitwa w trzydziestym dziewiątym między Niemcami a Polakami. A kawałek dalej, tam za tym domem, gdzie mamy od tego gospodarza pozwolenie, yy, był pałac stary. Ale nie wiadomo, czy niemiecki, czy prawdopodobnie niemiecki. Też tam chodziliśmy z kumplem. Fajne znajdy wychodziły. No i zobaczymy, co się będzie tu działo. Może jakieś guziki polskie. Także szukamy ślady po naszych. A co, by, co byś chciał znaleźć dzisiaj?
Jak po naszych to jakiś orzełek może, co?
No, orzełek z czapki. Ja bym chciał guzik znaleźć dzisiaj.
Na przykład.
Dobra, to do dzieła. No już mamy ślady po naszych. Mamy polską łuskę z orzełkiem. I kolega też znalazł polską, ale bez orzełka. Także już są ślady. Zobaczcie, teraz piękny wisiorek wyszedł. Medalik. Prawdopodobnie miedziany. Zobaczymy po wyczyszczeniu. Tu ma uszko. Włączę się, jak wyczyszczę go. W wyczyszczeniu nic za bardzo tutaj nie widać. Wiem, że to jakiś medal, medalik. Prawdopodobnie może być żołnierza jakiegoś polskiego lub niemieckiego. Jedna twarz, wiem, że patrzy w jedną stronę, a jak odwrócimy, to patrzy w drugą stronę. Coś po prostu już swego czasu tutaj leżało i jest w stanie takim, jaki jest, ale no na początek fajny fancik. Zobaczymy, co się tu będzie działo dalej. Tym razem monetkę mamy na samym wierzchu. No kawałek, kawałek od, yy, od tego medalika. dziesięć fenigów Adolfa. Trochę już zjechane przez pola, ale jest. Ślady po Niemcach. Także, a jeszcze nie doszliśmy do końca, no. Jak będzie tak, to będzie genialny wieczór dzisiaj. Teraz idziemy łeb w łeb. Tu kolega ma łuskę i zobaczymy, co my mamy tutaj.
Jakiś kawałek metalu. A. Denko od tej. No jak to się, żarówki. Jakiego fanta udało mi się złapać. Słuchajcie, zbliżamy się do końca pola. Kolega tam za mną i przede mną teraz kopie jeszcze ryje. Oprócz łusek yy, niemieckich to nie ma nic. Te łuski to co kawałek, co kawałek sygnał i jest łuska. Nie wiem. No ale kopiemy. Cały czas kopiemy, zobaczymy, co tu wyskoczy. Tu w tych lasach i na ogólnie w tym obrębie były walki. Nasze wojska we wrześniu trzydziestego dziewiątego tutaj toczyły walki z Niemcami. I zobaczymy, co tu oprócz łusek będzie jeszcze jakieś ślady po nich. Teraz coś ciekawego wyszło, ciężkiego. Jakieś tutaj coś ma. A możesz na chwilę przyjść to wyczyścić? Chodź wyczyścisz to, ja to nakręcę. Nie wiem, albo to jest kawałek od mebla jakiegoś, albo coś.
Śmiałeś ten, nie?
Co?
Kropidło świętego Alojzego.
O. Alojzego?
Pożegnaj się. <laughs>
No ten, na początku jak to wyszło, to myślałem, że to ten jest. Naparstek, bo tutaj tej dolnej części nie było widać. Ciężko oblepione to, nie?
Nie mam pojęcia, co to może być.
Może kawałek wentyla?
Nie no, takie grube? No to jest na pewno, tu jest tego, nie? Puste w środku. Tu ziemia nabita jest.
Nie wiem. Dobra, to nie wiem, wyczyszczę to wtedy dam znać wam. Doszliśmy tutaj do końca pola. Teraz wejdziemy wzdłuż lasu. Będziemy szli tutaj i tutaj tam kawałek jest zasiany. I chyba tym koło tego zasianego będziemy szli do, do końca. A teraz wyszła koledze klamerka. Taka niekompletna, ale widać swój wiek ma. Także coś się dzieje. No i masa oczywiście łusek.
No, pole łusek.
No pole łusek.
Dosłownie.
<laughs> Dobra. Zobaczymy, co dalej będzie. Ma fajny sygnał.
Ale zapewne łuska. A nie, moniak?
Hmm?
Nie, dupka od tego.
Nie, dupka od shotguna, jak ja to mówię.
No.
No takiej dupeltówki.
Myśliwskiej broni. No przy lesie to nie ma co się dziwić.
No bo coś takiego.
Ale idziemy dalej i walczymy. No mamy jakąś, znalazłem jakąś monetkę, tu kolega czyści za mnie. Nie jest za bardzo czytelna. Już jest ciemno, jak widzicie. Ale walczymy.
Ciężko określić, co to jest, bo na pewno na środku jest jakaś twarz i napisy dookoła, więc to może to być jakiś sreberko coś.
Może silver, może silver groszem.
Może no taki stan. Ciężko coś tutaj ugrać z tym.
Tu jest jakaś chyba facjata?
Ta jest jakaś facjata w lewą stronę. Patrzy.
Nie wiem. No stan agonalny. Coś tu jest. Może być sreberkow. Może być to... No nie wiem, wszystko może być. Ale na pewno stare. No coś tu się dzieje już. Doszliśmy tutaj, gdzie zaczęliśmy w sumie, bo tam to same łuski, nic więcej oprócz tej klamerki, co wam pokazywałem.
I komary.
No i pełno komarów.
<laughs> Chmara.
Komary to chmary były komarów, ale odeszły od nas. No i dobra, na razie chodzimy jeszcze. Zobaczymy, co tu będzie. A kolega ma też monetkę.
Zaraz zobaczymy.
Też zajazd, ja? Czy nie?
Ach, całe pięćdziesiąt groszy P R L. <laughs> Ajajaj.
Ale jest. Teraz wypadł guziczek. Ale czysty. Nic się tutaj nie ukazuje w nim. Ale coś się dzieje. A tym razem wyszła koło guzika kulka. Taka sporawa dosyć. I mamy podsumowanie dzisiejszego wieczoru. Chyba najlepszym fantem to jest ten wisiorek. W domu wyczyszczę oczywiście. I zobaczymy. Mamy guziczki, trochę perełka. No i tutaj kolega sprawdza też.
Ty, na moje to jest August Sas Szeląg, wiesz?
O.
Gru, grubasik, grubas, grubas. Tak zwany.
O. No to gr- mamy grubaska prawdopodobnie.
Szeląg Augusta trzeciego Sasa, wiesz?
O. No to też fajny moniak, pokaż. Także wpadają moniaki jakieś. Ale niestety za niedługo będzie zasiane, bo tu
Ostatnie podrygi dzisiaj były.
ostatnie dzisiaj wieczory, żeby coś tu nagrać i poszukać. Bo tutaj gospodarz powiedział, że mamy ostatnią szansę, żeby sobie poszukać, bo będzie siał. No dobra, to było na tyle. Coś tam z tych śladów wojny było. Dużo łusek. Jak się wam podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Trzymajcie się, do następnego.